Dzień dobry. Witamy w programie z cyklu Zawodowi Zawodowcy. Celem naszego programu jest jak najlepsze przedstawienie Państwu wybranego zawodu. Porozmawiamy z przedstawicielami branży, zobaczymy statystyki, poznamy wady i zalety wykonywania danej pracy. Będzie też słowo od eksperta. Zapraszamy przed odbiorniki i życzymy niezapomnianych wrażeń. Kto wie, może to właśnie dzisiejszy program będzie dla Państwa inspiracją do zaplanowania własnej kariery.
Proces bogacenia się społeczeństwa wskutek rozwoju gospodarczego naszego kraju oraz Europy przez ostatnie 20 lat nieustannie powoduje wzrost popytu na dobra luksusowe i sztukę. Pianina i fortepiany niewątpliwie do takich dóbr należą. Jako delikatne i precyzyjne urządzenia wymagają odpowiednich procesów produkcji oraz przeprowadzania regularnych przeglądów. Tylko wówczas zachowują wymagany przez artystów poziom. Na rynku wzrasta również zapotrzebowanie na renowację i konserwację instrumentów starszych, niejednokrotnie zabytkowych. To wszystko powoduje, iż zawód technik budowy i strojenia fortepianów i pianin, do tej pory rzadko wybierany przez uczniów, nabiera wysokiego prestiżu społecznego. Staje się profesją cenioną i poszukiwaną.
W studiu gościmy ekspertkę, która przybliży nam trochę ten zawód. Witamy.
Dzień dobry.
Nasz dzisiejszy program poświęcony jest pracy technika budowy fortepianów i pianin. Może zacznijmy od wyjaśnienia, na czym polega ten zawód.
Technik budowy fortepianów i pianin jest zawodem z pogranicza sztuki i rzemiosła. To nie jest praca dla każdego. Z pewnością niezbędne są zamiłowania i umiejętności artystyczne. Proszę spojrzeć na materiał.
Absolwent szkoły prowadzącej kształcenie w zawodzie technik budowy i strojenia fortepianów i pianin powinien być przygotowany do wykonywania zadań zawodowych w zakresie kwalifikacji AUD 03 budowa i renowacja fortepianów i pianin, wykonania zespołów i podzespołów fortepianów i pianin, renowacji i naprawy elementów i podzespołów fortepianów i pianin, regulacji zespołów i podzespołów fortepianów i pianin, organizowania, kontrolowania procesów budowy nowych i renowacji używanych fortepianów i w zakresie kwalifikacji, strojenie i korekta fortepianów i pianin, strojenia i intonacji fortepianów i pianin, regulacji mechanizmów i podzespołów fortepianów i pianin, utrzymywania fortepianów i pianin w sprawności muzycznej i technicznej. Na co dzień zajmuje się procesem produkcyjnym oraz montażem fortepianów i pianin, wykonuje i nadzoruje obróbkę elementów i zespołów konstrukcyjnych fortepianów i pianin, może brać udział w prestiżowych projektach związanych z renowacją zabytkowych instrumentów, może pracować indywidualnie, jak i zespołowo, Wykonuje pracę bardzo cenioną w kraju i poza granicami.
Mam do Pani kolejne pytanie. W jakich miejscach taka osoba może znaleźć zatrudnienie?
Technik budowy fortepianów i pianin może pracować m.in. w fabrykach produkujących fortepiany i pianina, warsztatach i pracowniach muzycznych, przedszkolach i szkołach muzycznych, akademiach muzycznych, filharmoniach, a także teatrach muzycznych.
Zanim poproszę Panią o wypowiedź o wadach i zaletach wykonywania tego zawodu, połączmy się z naszą reporterką w terenie, zobaczmy i posłuchajmy, jak wygląda ta praca w praktyce. Halo Marto.
Na, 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 na.
Marto, jesteśmy na wizji.
Halo, już wchodzimy, tak? Jesteśmy. Dzień dobry Państwu. Ach, muzyka jest lekiem na wszystko. Każdy z nas lubi czasem zrelaksować się przy jej dźwiękach. Tylko żeby te dźwięki pięknie brzmiały, ktoś musi zbudować i nastroić instrument. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest osoba zajmująca się właśnie budową fortepianów i pianin. Proszę powiedzieć, jak to się stało, że wykonuje Pan ten zawód?
Był to dla mnie dość naturalny wybór. W mojej rodzinie muzyka i instrumenty muzyczne były i są bardzo istotnym elementem życia. Mama jest nauczycielką gry na pianinie, dlatego ten instrument znam od dziecka. <laughs> Próbowała mnie uczyć gry, ale ja jakoś tak mam bardziej techniczną duszę. Oczywiście podstawy opanowałem, myślę, że całkiem nieźle, ale fascynuje mnie raczej budowa, sposób, w jaki dźwięki są wydobywane, od czego zależy ich jakość, co tam się dzieje w sercu instrumentu.
Rozumiem zatem, że wybór szkoły nie był dla Pana trudny.
To prawda, nie był trudny. Mimo że musiałem wyjechać do innego miasta i mieszkać w internacie, bo szkół uczących tego zawodu jest naprawdę niewiele. Teraz pracuję jako konserwator pianin i fortepianów.
Dziękuję. Do rozmowy wrócimy za chwilę, a tymczasem łączymy się ze studiem.
Dziękujemy za przekazane informacje. Przejdźmy do prezentacji dobrych i tych gorszych stron omawianego zawodu.
Tak, oczywiście. Wykonywanie każdej pracy ma swoje zalety, ale też i wady. Zobaczmy porównanie.
Zalety wykonywania zawodu technik budowy i strojenia fortepianów i pianin. Praca w twórczym środowisku, kontakt z wyjątkowymi instrumentami, możliwość ratowania wartościowych fortepianów i pianin poprzez ich renowację, najczęściej praca w stałych godzinach w ciągu dnia, praca mało powszechna o wysokim prestiżu społecznym. Wady. Praca w hałasie, w halach produkcyjnych, w pracy istnieje ryzyko wypadków, najczęściej przy pracy z obrabiarkami oraz drobnych urazów związanych z energią elementów sprężystych instrumentów i posługiwaniem się ostrymi narzędziami.
Dziękuję. Połączmy się raz jeszcze z naszą reporterką w terenie. Halo Marto.
Halo, studio, jestem na miejscu.
Czy mogłabyś zapytać swojego gościa, jakie kompetencje trzeba mieć, by wykonywać ten zawód?
Jak sam Pan słyszy, mój kolega w studio ma jeszcze do Pana pytanie. Nasi widzowie zapewne również są ciekawi, co powinno cechować osobę pracującą w tym zawodzie.
Jest to praca dla osób uzdolnionych artystycznie, dla których sztuka i muzyka są w życiu ważne. Mógłbym nawet powiedzieć dla pasjonatów.
A z drugiej strony kluczowe są umiejętności techniczne i manualne. No i dużo cierpliwości.
Rozumiem. Co jeszcze jest istotne?
Ważna jest umiejętność gry na instrumentach, umiejętności techniczne związane ze strojeniem fortepianów i pianin. Dobrze też mieć pojęcie z zakresu techniki i muzykologii.
Dziękuję za uzupełnienie. A my przygotowaliśmy dodatkowy materiał, który przybliży Państwu ten zawód.
Czynności, które między innymi wykonuje technik budowy i strojenia fortepianów i pianin, wytwarza oraz montuje elementy i podzespoły fortepianów i pianin, stroi fortepiany i pianina, naprawia oraz utrzymuje instrumenty w sprawności technicznej, dokonuje renowacji starych, zabytkowych fortepianów i pianin, organizuje i kontroluje proces produkcji fortepianów i pianin.
Otrzymaliśmy sporą garść bardzo ważnych informacji. Pani ekspertko, muszę dopytać, czy są jakieś przeciwwskazania zdrowotne do wykonywania tego zawodu?
Oczywiście, jak w każdej pracy są pewne przeciwwskazania. Jeśli chodzi o zawód technika budowy fortepianów i pianin, są to z pewnością wszelkie wady słuchu oraz dysfunkcje ograniczające sprawność kończyn, zwłaszcza rąk.
I ostatnie już dzisiaj pytanie. Proszę powiedzieć, jakie są perspektywy pracy w tym zawodzie.
Tutaj posłużę się przygotowanym materiałem. Proszę spojrzeć.
Zawód technika budowy i strojenia fortepianów i pianin jest zawodem elitarnym. Absolwenci szkoły nie mają kłopotów ze znalezieniem pracy. Są potrzebni zarówno w warsztatach, jak i w instytucjach, w których działalności wykorzystuje się fortepiany i pianina, a więc w operze, teatrze, filharmonii czy w szkole. Polscy technicy budowy i strojenia fortepianów i pianin są wysoko cenionymi pracownikami na całym świecie. Dlatego też często zaraz po ukończeniu szkoły są natychmiast rozchwytywani przez zagraniczne firmy produkujące instrumenty muzyczne. Mogą także pracować jako samodzielni przedsiębiorcy świadczący usługi dla artystów w branży muzycznej.
Na zakończenie chciałabym dodać. Przy wyborze zawodu przyglądajmy się uważnie swoim predyspozycjom i zainteresowaniom. Pamiętajmy, że każdy zawód jest potrzebny i znajdzie swoje miejsce na rynku pracy.
Dziękuję Pani za obecność w studio. Dzięki wiedzy naszych ekspertów i pracy redaktorów w terenie poznaliśmy bliżej kolejny zawód, jego specyfikę i wymagania. Dzisiaj już się żegnamy. Dziękuję i do zobaczenia.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie technik budowy i strojenia fortepianów i pianin, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Technikum 5 lat. Egzaminy zawodowe z kwalifikacji w trakcie trwania nauki AUD 03 i AUD 04.
Studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik budowy i strojenia fortepianów i pianin. Ścieżka druga. Kwalifikacyjne kursy zawodowe AUD 03 i AUD 04 lub 2 lata pracy w zawodzie lub 2 lata nauki w zawodzie oraz wykształcenie średnie lub średnie branżowe. Potwierdzenie kwalifikacji AUD 03 i AUD 04 egzaminami zorganizowanymi przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną. Studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik budowy i strojenia fortepianów i pianin.